<clears throat> Z takich testów, co wytypowałam ciekawych na skórę męską, zapach, który kiedyś miałam w ogóle, zmieniliśmy Oud Bergamot oraz ten zapach cyprys, winorośl. Też stwierdziłam, że ciekawe do sprawdzenia na skórze męskiej po bloterze. Najpierw myślałam, że też ten cyprys winorośl będę sobie odświeżała na swojej skórze, ale jednak no, był też dosyć męskawo i stwierdziłam, że to będzie ciekawa opcja z tym cyprysem i winoroślą. Coś wytrawno-goryczkowo-męskawo właśnie na sprawdzenie na skórze męskiej. Ostatnio Darek sprawdzał. <clears throat> Wychodziliśmy ud, ud i wypadł dosyć leśnie. Oud wood swoją drogą kiedyś miałam mniejszą ilość. Ja sobie ostatnio odświeżałam niektóre Fordy. Sprawdzałam też, wydaje mi się, że tutaj chyba pierwszy raz White Suede, chociaż nie jestem pewna, czy tu, czy w Cliffie, bo w Cliffie mamy w Douglasie spory dostęp do Forda. Sprawdzałam też bezsłówkę przed kontrolą bezpieczeństwa i dużo więcej Cartier na przykład było. Bardzo już mało Fugaci, tu po kontroli bezpieczeństwa dużo więcej. <clears throat> Zaraz zobaczę, czy coś nowego jest, jeżeli chodzi, nie wiem, może jakaś nowa marka, może coś więcej, jeżeli chodzi o zapachy mainstreamowe, butikowe. Nadal spory dostęp do Guerlain, nawet na tej części przed kontrolą bezpieczeństwa też było bardzo dużo Guerlain. Chociaż na tej samej bezsłówce, w sensie nazwa Aelia w Pradze, wydaje mi się, że było chyba kilka takich Guerlain damskich, których tutaj nie ma. Zaraz zobaczę. Może się coś pozmieniało, ale wydaje mi się, że się trochę różniła kwestia. O, widzę, że ja mówię bez sensu, że nic nie słychać. Więc <clears throat> mówiłam tam, że tutaj jest nadal spory dostęp do Guerlain. Yy, wcześniej pokazywałam, ale na przykład na Aeli, też Aeli, właśnie teraz w części Pradze <clears throat> było kilka damskich Guerlain, których tutaj właśnie nie widzę. Butikowe Trussardi, Fugaci, Boho Boko. To sobie ostatnio gdzieś mu odświeżałam.
Darek ostatnio sprawdzał ten zapach, on mi się przypomniało. Ja sobie sprawdzałam różne, odświeżałam wrażenia, sprawdzałam między innymi ten, jak teraz odbiór, jak względem tego Artisan, e, których mam komik, gdzie też są właśnie z brązowym cukrem i takim dosyć winnym bordem. Ostatnio jak sprawdzałam różne bohoboko, to ten zapach, który kiedyś miałam w małej ilości, ostatnio zrobił na mnie dużo pozytywniejsze wrażenie niż kiedyś. Teraz go sobie chyba też odświeżę. Były w ogóle ciekawie się zmieniały na Darku, muszę przyznać, są w ogóle bardzo kapryśne, jeżeli chodzi o terki, skóry i w ogóle. Sobie odświeżałam ostatnio, teraz nie wiem, czy coś widać z Fugaci sprawdzała, odświeżałam sobie, sprawdzałam dwie wersje pomarańczy, bo jest jakaś nowa wersja właśnie pomarańczy z Fugaci, sprawdzałam obie. Tą markę słabo znam, a ona się tutaj trafia na naszej bezsówce, także może sobie to sprawdzę, chociaż raz sprawdzić, ile jest do lotu. Ten sobie chyba jeszcze raz odświeżę. A to jest ten policzkowy design, co mówiłam, że cały czas się trafia na bezsówkach, nie tylko w fajnych cenach. O kwestii Nu czy No też kiedyś opowiadałam, że bardzo z tego kwiaciarnianego Baiser Volé de Terre, czyli naprawdę świetna budżetowa kwestia, dosyć taki właśnie kwiaciarniany, nadal do trafienia w fajnych cenach. No nic, ja zobaczyć jeszcze, zobaczyć, czy coś jeszcze tu się różni, jeżeli chodzi o taki asortyment mainstreamowy. Jeżeli chodzi o mainstream butikowy, to w zasadzie podobnie. Jeżeli chodzi o marki niszowe, to w zasadzie podobnie. Te są ciekawe, już akurat gdzieś sprawdzałam. Raz w Pradze, raz chyba, nawet nie wiem, czy nie we Wrocławiu, chyba we Wrocławiu na tej słabej bezsówce, ale się akurat trafiło. Zobaczymy teraz, jak będziemy w ogóle w grudniu lecieć, <clears throat> lądować we Wrocławiu, to jestem ciekawa yy, właśnie jak to będzie, jeżeli chodzi o kwestię po wznowieniu lotniska, czy lepiej będzie tam na bezsówce perfumowej.
Duży wybór do różnych infuzji Prady, to ostatnio opowiadałam, że sprawdzałam rabarbar, ale chyba jednak wolę moje rabarbary. Ostatnio Darek sprawdził jedną z wersji, tą taką intensywniejszą, wetiwerowych męskich Guerlain po zmianie szaty, bo jeszcze pamiętam wetiwer Guerlain w innej szacie, tak w ogóle. Bardziej czasy, gdzie był chyba jeden wetiwer, czasem nie wiem, czy dwa, czy trzy. Chyba dwa. Darek sprawdzał właśnie tą intensywniejszą ostatnio. Tak sprawdziłam, czyli nie wetiwer Eau de Toilette, tylko wersję parfum. Może sobie coś z Aqua Allegorii odświeżę, ale nie wiem. W zasadzie już dwie rzeczy zaaplikowane mam, także chyba dwie starczy. Darek dwie sprawdza, oprócz swego, że użyciu ma globalnym, takim powiedzmy bardziej globalnym, pewien zapach Coreternum, bardziej na skórę męską. Ja też oczywiście mam pewne zapachy w użyciu globalnym i sprawdzam, jak to przeważnie jestem w stanie, testując coś gdzieś w perfumeriach czy bezsłówkach, to dwa zapachy. Bardziej lewa ręka, prawa ręka i tyle. Ewentualnie coś jeszcze właśnie zebrane butelkowo. No nic, yy, więc ja chyba raczej nie będę sprawdzała, bo już mam, yy, odświeżam sobie najbardziej intensywną wersję Nowej Pantery, par-, wersję parfum.
I jeszcze jeden zapach. Andarek, tak jak mówię, um, Oud Bergamot i cyprys winorośl z Malone. Ja może coś z Malone jeszcze sprawdzę.
Już się skończyło.
O, widzę, że pogadałam, że wszystko było wyciszone. Mówiłam o tym, że jeszcze w cieplejszych rzeczach, bo przedostanie się do lotniska. Chociaż już później wylądujemy, to już takie bardziej przystanie na raczej lżejsze rzeczy, ale właśnie jeszcze mam rzeczy globalne zapachy takie cięższe, pod kątem aktualnym tutaj. Natomiast e, faktycznie już później zabrałam takie rzeczy różnorodne, w tym właśnie lżejsze zapachy. Darek ma wyjazdowo pewien zapach e, który ma zabrany. Mówiłam o tym, że nie wiem, co jeszcze mówiłam, ale w sumie się nie nagrało, także no nic. Pozdrawiam. Nie wiem, się później tam jeszcze mówiłam. <clears throat> Przypomnę właśnie tutaj e, na kon- w tej części przed kontrolą bezpieczeństwa i po. W obu miejscach, jeżeli chodzi o Aerię w Gdańsku, jest dostępna wersja dotykowa kwestii Stalposa, czyli Nightology. Yy, już zaraz sobie przyłączę. <clears throat> No i właśnie yy, cały czas niezmiennie, o właśnie to też między innymi mam, testuję sobie ponownie. Wielokrotnie to sprawdzałam, uważam, że bardzo dobry zapach. Miłośników Kwiat Night czy M J Mowa, ale taki bardziej wyważony, nie za słodki. No taki klimat jest też dosyć <clears throat> Matula Kamila Bańkowski, bardzo opowiadałam. Tak jak y, z Matula i Dziopa, Dziopa może mi podeszła, to Matula mi podeszła i na jednym z ostatnich naszych wyjazdów miałam ze sobą dekant, bo teraz myślałam, miałam, obiecałam Kamilowi, że zabiorę w cieplejsze miejsce do posprawdzania coś, co sprawdzaliśmy, taki tajemniczy projekt. Już jest teraz w sumie informacja podana, ale my sprawdzaliśmy z Darkiem tajemniczy projekt Kucie Kos wcześniej. Z przepiękną zielenią, z metalem, ale właśnie miałam zabrać do sprawdzenia przez nas właśnie w cieplejszym miejscu, bo sprawdzaliśmy ostatnio tak bardziej jesienię wyjazdową. No ale niestety Darek coś zapomniał, ja zapomniałam dwóch rzeczy, między innymi Kulewo Kucie Kos. Mam inne rzeczy. Ostatnio sprawdzaliśmy skóra damska kontra skóra męska, inny zapach Kamila, e, Loki, efekt przepięknego lasu zielonego lwistego. To sprawdzałam ja, sprawdzałam Darek, także był chyba, a nie dodałam chyba odcinka skóra damska kontra skóra męska. Dobra, ja sobie jeszcze sprawdzę chyba coś z Malone i lecę, żeby się <laughs> nie spóźnić Muszę sprawdzić dokładnie, w której tam mamy <clears throat> ostatnie, że tak powiem, przywołanie, żeby jeszcze wejść na pokład. Rusmir, ciężki nick, Kanowicz, nick. Hello, hello. No nic, kończę, pozdrawiam, udanego dnia weekendu. Może coś się wyjazdowo odezwę, albo nie. Może się skończy tylko na tej relacji z bezcłówki, stan aktualny przed wylotem, bo relacjonuję te stany aktualne z bezsłówek, bo przy każdym locie sprawdzam, czy coś się zmienia, czy czegoś jest więcej. Na przykład znowu powróciły zapachy Cartier, przykładowo. Było momenty, że było więcej butików Trussardi, mniej, teraz znowu dużo. Jest dużo Fordów, większość <laughs> chyba wypsikana. Jest dużo zapachów Hermès, jest dużo zapachów Sisleya, właśnie mówię, dużo tych Infusion Prada. I tego wcześniej nie było, to ostatnio właśnie relacjonowałam, jak lecieliśmy, że właśnie to się zmieniło, że dużo dodatek w postaci właśnie różnych Infusion Prady i <clears throat> ostatnio sobie kilka sprawdzałam i niektóre odświeżałam. Sprawdzałam pierwszy raz kiedy rabarbar, ale odświeżałam sobie też inne, bo wcześniej dużo różnych infuzjon sprawdzałam, poznawałam, także znałam. Ale sprawdzałam jak wrażenia po czasie, no i właśnie ostatnio jak leciliśmy, to pierwszy raz sprawdzałam te infuzjony, czy dobrze widać, rabarbarowe, ale stwierdziłam, że jednak wolę inne rabarbary, między innymi moje rabarbary. A właśnie wtedy ostatnio inne infuzje sobie odświeżałam, bo generalnie były dla mnie znane. No nic, pozdrawiam, miłego dnia. Dobra, może się jeszcze przełączę, więc pozdrawiam. Pozdrawiam i do usłyszenia. Jeszcze mogę powiedzieć, że po raz tysięczny sprawdzałam nową wersję Bareni czy Bereni. Zawsze sprawdzam, jak mam okazję, bo cały czas się utwierdzam, że to właśnie jednak ta wersja Intense mi bardziej pasuje. <clears throat> Obiecałam ostatnio komuś na odcinku na żywo, że sprawdzę Chanel Egoist, co sądzę. Tylko tak, jeżeli bym tak połączyła, tutaj są męskie Chanel, czy Egoist jest tylko jedna wersja? Muszę tylko sprawdzić, bo jestem do końca zorientowana. I czy w ogóle tu widzę Egoist? Ja jestem albo ślepa, albo nie widzę. Bo widzę, że na przykład damskich też wszystkich nie mam. No, spory dostęp do różnych zapachów Chanel to mamy po prostu w butiku Chanel, który mamy akurat w Trójmieście. No nie wiem, zaraz zobaczę, ale ja nie widzę tutaj Egoist. Albo nie jest, przepraszam, jest, jest, jest. Ja już je kiedyś sprawdzałam. Kiedyś jakieś były przebitki chyba z Douglasa, właśnie sprawdzałam różne męskie, takie kółko, że tak powiem, dostępne, takie klasyczne, no nie klasyczne, takie z, z, ym, z sporą dostępnością, takie po prostu najbardziej znane męskie Chanel i Dior. No nic, sprawdzę te Egoisty, zobaczymy, bo obiecałam, także później zrelacjonuję. Pozdrawiam.